Halo, halo, czyli witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, jestem Mateusz, to jest Heroes pięć, aż na trzy zero. Moim przeciwnikiem jest ponownie Krepus i my gramy sobie parę elf na elfa. Czyli lepszoskóry elf na gorszoskórego elfa. Sami sobie odpowiedzcie, który jest który rasiści, bo ja tego nie będę mówił. Eee, no. Eee, no, no, no tak. No i gramy Tiru na Tralsaja. Eee, no, także tego. Także tego kolego, fajnie jakbyśmy mogli zrobić jakiś fajny wjazd. To by było naprawdę sympatycznie. U, wolumin magii mroku. Szczerze mówiąc, wolumin magii mroku to jest coś, co chciałbym zagrać, jeśli bym dostał mrok. Ale oczywiście ja nie mogę dostać kombatowych artefaktów. Ty! Dwa ataku, trzy ataku, cztery, yy, siedem, osiem, osiem ataku ze wszystkich ścieżek łącznie. Niesamowite. Dobra, no fajnie by było móc zrobić deszcz szałów. Naprawdę by to było fajne. Eee, odbicie pocisku, wytrzymka, prawka, odporność na magię, wskrzeszenie, krągi zimy. No, kurde, na elfa jest dobrze grać kombat. Znaczy na mrocznego elfa dobrze jest zagrać kombat elfem, bo no fajne to jest, nie? No ale wiecie jak jest, dobra. Sp- dobra, zap- zapolujmy na ten mrok. Znaczy w sumie to ja nie muszę grać yy, mroku. Mogę deszcz szał tak czy tak sobie złożyć, co nie? Więc w sumie... Dobra, to w sumie możemy zrobić coś takiego, patrzcie. Patrzcie i uczcie się. Robimy tak. Wrzucamy mu szały. Deszcz szałów. Czyli w ten sposób. Bierzemy tak. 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 No, tego już na pewno nie wcisnę. No, zastanawiam się nad tym szczęściem elfów, nie? Ewentualnie nad taktyką. Zamiast szczęścia elfów. O. Wtedy powinniśmy dużo bić. Też w niego wjechać. I ten pierwszy lotny szał mu troszeczkę zrobi. Chyba. Co nie? Taki jest plan.
Ale czy ten plan ma szansę na wejście? Bo co tu jest za książka? Znaczy poza książką. W zasadzie gówno, co nie? <sighs> Zagramy bez wjazdu w pierwszej. Za to z obroną. No, spróbujemy coś takiego. Chociaż... Nie no, nie podoba mi się to. Wjeżdżamy w niego. Ze szczęściem elfów. A co? Bez defa czy z defem? Z aurą szybkości na pewno. Basic obrona. No na razie bez tej obrony. Ajajaj. Dobra, szczęście. Pomysłowość. Yy, lepsze dowo. Aura szybkości. Yy, eksperckie dowo. Yy, ekspercki mściciel. Balista była. Oj, oj, oj. To ciekawe, nie? Aha, deszcz strzałów mam. Dobra, spróbujmy tutaj rozwinąć te moje specki. Mm, ani to, ani to. A! Ja mam te... Dobra. Możemy dowództwo wziąć, nie? To dowództwo nie jest złe. Ale dobra, weź na razie lepsze szczęście. Um, Lepszy atak. Jednego smoka, gniew natury. Ekspercki mściciel, ekspercki atak, eksperckie szczęście. Ty, ile razy dostanę tę balistę? No normalnie jakbym chciał ją dostać, to bym nie mógł jej dostać, nie? Ale tak to, to spoko. Dobra, mamy dwadzieścia dwa. Nie mamy spiętego szczęścia. No nic, chodźmy środek. Ewentualnie zobaczymy, co ja chcę wziąć w tych artefaktach. Mhm. Nie mam impregnowanej, nie? Bo tak to moglibyśmy ten deszcz szału wrzucić mimo wszystko. Bo weźmiemy to, no tu jest... Jaki w ogóle... Tak, dwa ataku. To jest właśnie to, czego chciałem. osiem tysięcy, dziesięć tysięcy na sprzedaż. To możemy sprzedać. To też. Dobra, tu jest chyba najwięcej eksp-, nie wiem. Mózg mi wyparował, szczerze mówiąc. Tragiczny rozwój. Tragiczne artefakty. Nie wiem, może trzeba było iść w jakąś magię destra. Cokolwiek. Okej. No jest tu parę rzeczy, które moglibyśmy kupić. Poczynając od czegoś, co mi się w ogóle nie przyda i da mi tylko jeden ataku. To wolę sobie kupić to. I wolę sobie kupić to.
osiem tysięcy potrzebuję. Yy... Czekaj, jak osiem tysięcy? Co ja pieprzę? Aha, no tak. Um... Czekaj. Jakbym sprzedał to, to, to mam pięć tysięcy, to jest siedem. dziewięć siedemset pięćdziesiąt. To nie. No to chyba to. I na przykład to. Dzięki temu mamy chociaż te trzy ataku. I tu mamy... Sprzedamy to. Sprzedam to. W sensie... Znaczy nie wiem jeszcze, czy sprzedam, czy nie sprzedam, ale... Mm. A co ja chcę osiągnąć? Tymi levelami. Aha, dwa levele potrzebuję. No tak. Um, to i tak to muszę sprzedać. Tylko się zastanawiam, bo wtedy mógłbym to założyć. Dobra, z tego mam jeden level. Fajnie. Z tego mam drugi level. Tyle dobrze. Pan...
I tak, ty masz siedem, ty masz siedem. Masz dziewięć, ty masz osiem, ale mamy taktykę, prawda? Mamy. Tak, mamy taktykę. A jeśli on też ma taktykę, no to dwie jednostki nie wejdą. No ale cóż... Yy... Gdzie są te jednostki? No ty dużo szybszy będziesz, nie? Koniku. Dobra, liczymy, że wchodzimy w pierwszej, liczymy, że wchodzi szczęście. Liczymy, że zabijamy, nie? Dobra, kunia, minus. No ta dziewica i tak spłynie. W sumie on też. Daj tą dziewicę. Oby grał destro, nie? Bo w kombacie to mnie zaje... Zabije. Znaczy ukróci memęki. Ech, tiru poziomu osie... Halo! No co jest? Halo! O, weszło. Tiru poziomu osiemnastego. sześć, dwanaście, cztery, siedem, trzy morala, cztery szczęścia. Takie jednostki, takie artefakty. Ekspercki mściciel, atak, szczęście, dowodzenie, deszcz strzał, mocniejszy druid. Eee... No. One, One Punch Man Army. Dosłownie. What? Ej, nawet nie spojrzałem, jakie ma jednostki. czternaście, czternaście, dziesięć, dwa. Okej. Czyli to jest combat. Fajnie. Czekaj, ty musisz na wprost wjechać. Ty masz dużo ruchu. Dobrze, jakbyś tak w sumie wjechał. O. Ty też masz dużo ruchu, to się jakoś będziecie tu mogli poprzestawiać, nie? Dobra. Combat. Dwa! Ale boli. Dobra, ty. Po kolei, chłopaki. Ty se wchodzisz tu. Walisz w trzech. To jest super. Ty wchodzisz w Smoczysława. Ty walisz tu pod skosem. Aha, i blokujesz drzewo.
Ale... Czy jakbyś ty tutaj dziabnął go z tamtej strony, to czy nie byłoby lepiej? Znaczy, bo tak, jak walniesz tu, to ty walisz tutaj w dwie jednostki, nie? I ty ich spalasz. Dziabaj gościa tak. Jest bardzo dobrze. cztery osiem. Mhm. Dobra, pal dziadów. Mhm, oczywiście. Wbijaj. No oczywiście. Blindzik, dobrze. Ta suka jak pizgnie, to zaboli. jedenaście. Boli. dwa do trzy, zero do jeden. Dobrze. Krąg zimy. Okej. Jednego zabijasz. Tak, właśnie, jednego zabijasz, nie? A ile z łapy bijesz? dwa do trzy? Prawie nic. Błyskawicą. Kolcami. Jednego Smoczysława. Trzy te piczki bijesz. No to walnij tak. Ty bez rozpędu dużo nam nie zadasz. No właśnie. Bardzo dobrze. Mm, jeszcze hejścik, no zajebiście. No co, ty tu wybiegniesz i uderzysz, nie? Albo tu. Też boli. Um, Okej. Boli. Au. jeden, trzy. Coś ty taka kurde pancerna jest. Szczerze mówiąc. Mm. Po smoku jest, nie? Niestety. Ty bardzo mało bijesz. jeden, dwa. dwa do cztery. dwanaście, dwadzieścia jeden. Jesteś bardzo szybka. Mhm. Dobra. Bardzo dobrze. Mhm. Spróbuj ją zblindować. Nie wyszło. No bolesne gówno. Um, łucznika mi zablokował. Ile ty masz many? Nie masz już many, okej. Czterech! Ja pierdolę, ty.
Mhm. No to dzisiaj nie jest... Ogólnie. To nie jest dobry dzień na Heroes, naprawdę. Dwa to cztery. Ja pierdolę. Coś ty kurwa zrobił? Boże święty, nie, nie, wychodzę, nie. Co ja zrobiłem? Odsłoniłem strzelca, nie? Ja pieprzę. Powiedz, że mam... No dobra. Tylko, że i tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Heh! Ile ty masz zdrowia? dziewięćdziesiąt cztery, no to... Mhm. Brak mi słów. Boże, co ja tu zrobiłem? Naprawdę. Co ja tu odjebałem?
O Boże święty. A ona tak idzie z gracją pół mapy, jeb. Ja pierdolę, nie? Nie chcę mi się już grać. Naprawdę. Co ja tu kurwa zrobiłem? Dało mi chyba magię mroku, nie? Dobrze pamiętam, że dało mi ten mrok? Pójście w te lotne szały? Sto razy lepsze by było. Idź pan w chuj. Nie, nie gram już w tę grę. <laughs> Wstyd mi, po prostu ja pierdolę, to jest chyba najgorsza gra, jaką zagrałem. Ja pieprzę. Tragedia. Ała! Ała. Jeszcze mnie komar ugryzł prosto w łokieć i nie mogę sobie normalnie łokcia położyć na stole. Dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!